Narożnik czerwony Joanna Szymandera, narożnik niebieski Agnieszka Baran, a obsada sędziowska tego pojedynku wygląda następująco. Ring pan Wiesław Andrzejczak. Sędziowie punktowi, stanowisko numer jeden Sławomir Lisowski, dwa Andrzej Ostaszewski, trzy Sławomir Kozłowski, cztery Sebastian Śledziński, pięć Ewa Piórkowska. Sędziowie czasu pan Andrzej Rajkowski i Łukasz Cieślak. No jest porypane coś ten obsadzą, bo tu tylko...
Dlaczego jest porypane? Jest trzydziesta walka. I sędziowie czasu Mikucki jest ten. Jest trzydziesta walka w tej chwili idzie.
No mówiłeś mi piąta walka jest.
Jaka? trzydziesta walka idzie, idzie po kolei. trzydziesta walka idzie w tej chwili. trzydzieści, trzydziesta walka, zobacz.
No to... to, to...
Numer trzydzieści. Tak. Idzie Joanna z Agnieszką. I trzydziesta walka. Do ringu idzie Andrzejczak.
No.
I na punkt, na Mikucki Plisa.
Tak.
Mikucki Plisa.
Gdzie?
No. Mikucki jest przy czasie. Proszę powtórzyć to. No, no przecież trzydziesta walka, ja mówiłem. Wszystko idzie. Proszę jeszcze raz powtórzyć y, walkę numer trzydzieści. Walka numer trzydzieści. W ringu jest Andrzejczak, zgadza się. I teraz powtórzyć. Stanowisko numer jeden, no. Tu masz tą, trzydziestą.
Andrzejczak.
No. Tylko czas proszę, do czasu prosimy.
Stanowisko czasowe
Pan Mikucki Plisa.
pan Plisak i pan Mikucki.
A gdzie jest Mikucki?
Jeszcze momencik, króciutka usterka techniczna. Ring wolny, runda pierwsza.
Mogę? Waligóry Mazury, a nas jest, bo to są przewodniczący Komisji Sportu. Obydwaj. Ten jest przewodniczący, a ten jest zastępcą jego. Federacji Sportu. Le, Lewicki Zbigniew. Rada Mazury jest wiceprzewodniczącym komisji tej tutaj, wiesz, bo on jako komisyjny tu przyjechał.
A przewodniczący Komisji Śląskiej Federacji Sportu jest...
Przewodniczący Komisji Polskiej Federacji Sportu. Tylko on jest ze Śląska, rozumiesz? Ale jest przewodniczącym komisji, który przydziela na wiele rzeczy. To jest Marian Waligóra, a jego zastępca jest ten Lewicki Zbigniew.
No to weź mi to dokładnie napisz, żebym się nie pomylił. No bo ja kurwa wiesz...
I kolejna kategoria wagowa, pięćdziesiąt dwa kilogramy. Joanna Szymandera na, w czerwonym kasku i czerwonych rękawicach oraz Agnieszka Baran w narożniku niebieskim. Szymandera reprezentuje klub Astoria Bydgoszcz, a toczy dzisiaj swój siódmy pojedynek. Agnieszka Baran, boks Poznań, a w dniu dzisiejszym toczy dwunastą swoją walkę. Trzypunktowa przewaga zawodniczki z Astorii. W tej chwili sześć do czterech. Odrobiła jej rywalka. Już sześć do sześciu i kolejne ciosy. No niestety Szymandera zainkasowała. siedem do sześciu już prowadzi Agnieszka Baran. Jednak Szymandera zrewanżowała się i stan pojedynku po pierwszej rundzie siedem do siedmiu. W narożniku czerwonym Agnieszka Szymandera, klub Astoria Bydgoszcz, urodzona w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku, toczy dzisiaj swój siódmy pojedynek. Jej rywalka z narożnika niebieskiego, Agnieszka Baran, również urodzona w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku, reprezentuje klub Boks Poznań, a dzisiaj toczy swój dwunasty pojedynek. Ring wolny, runda druga. Rozpoczęło się trzecie, drugie starcie pojedynku Joanny Szymandera i Agnieszki Baran. Po pierwszej rundzie remis siedem do siedmiu.
Zbigniew Walibura, przewodniczący Komisji Federacji Sportu, Zbigniew Dąbrowski, zastępca przewodniczącego Komisji Federacji Sportu.
Polskiej, polskiej.
Polskiej, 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 tak, tak. Eee, rozumiesz, po siódmej walce nie pojawił.
Jak?
Po siódmej walce pojawił, bo musiał pojechać do.
No to już już przedstawię, no.
Bardzo zacięty pojedynek, dziesięć do dziewięciu, prowadzenie Agnieszki Baran i Joanna Szymandera, liczona przez sędziego Wiesława Andrzejczaka. Widać wielkie zmęczenie na twarzy Joanny. Jednak sędzia Andrzejczak zezwala na dalszy pojedynek. Agnieszka Baran sprytnie wykorzystuje swoją przewagę i oczywiście drugie liczenie powoduje zwycięstwo właśnie Agnieszki Baran na skutek R S C w rundzie.
Jeden raz, no.
A ja bardzo proszę o przygotowanie do dekoracji zawodniczek w kategorii do pięćdziesięciu kilogramów. Miejsca trzecie zdobyły Gryka Kamila i Twaróg Magdalena. Miejsce pierwsze Magdalena Cieślik i miejsce drugie Barbara Niedziela. Bardzo proszę o podejście do podium, a dekoracji dokona burmistrz Sokółki pan Stanisław Małachwiej.
Przez R S C w drugim starciu.
Na skutek R S C w starciu drugim zwycięża Agnieszka Baran. I już mamy komplet. Miejsca trzecie w kategorii pięćdziesiąt dwa kilogramy zdobyły Grażyna Gigiel i Ewelina Laskowska. Miejsce drugie i tytuł wicemistrzyni siedemnastego Ogólnopolskiej Olimpiady Młodzieży Boksu Kobiet Sokółka dwa tysiące jedenaście zdobywa Joanna Szymandera. A miejsce pierwsze i tytuł mistrzyni siedemnastego Ogólnopolskiej Olimpiady Młodzieży Kobiet w boksie Sokółka dwa tysiące jedenaście zdobywa Baran. To właśnie Agnieszka jest najlepszą zawodniczką w kategorii do pięćdziesięciu dwóch kilogramów. Oczywiście chwila szybka dla fotoreporterów. Wywiady można udzielać już po dekoracji. Zawodniczki na pewno bardzo chętnie ich udzielą. I jeszcze trener.